Siema widzowie, Lou trafiłem. Ale jaja. Z małej skrzynki z karnetu. Trafiłem Lou. Co? Ty pokażę wam. Ja to właśnie chciałem, dobra. Pokażę wam. What? Tutaj. Z tej skrzynki tutaj, tej małej. Mi wypadło. What? Ten Lou. Low mi wypadł. Jakie jaja. No, prawdziwy Lou. No, mam go tutaj. No, prawdziwy Lou. O. Prawdziwy Lou. O. Wybierz. Graj. Ja. Ty. Lou trafiłem. Dobra, siema na moim kanale. Dzisiaj sobie gram w BRAWL Starsa i właśnie Lou trafiłem. Moje skrzynki. Łapka w górę i sobie lecimy. Ła, nie mogę go trafić. Łe. Ja ty nie ogarniam grę. O, jest, zabity. Dobra, ale jaja. Myślałam, że to już legenda leci, bo ja zamykałem oczy. O tak, z mojej skrzynki, bo ja zawsze zamykam oczy. Bo to wypada. Myślałam, że coś słyszałem dźwięk, jak wypada za drzwiach. Ale co to było? Ale potem szybko otworzyłam. Ja myślałam, że to już Leon mi wypadł, ale mi się drzwi miałem i, i, i Lou wypadł. No ból? Ej, fajny ten Lou. To ja na nim robię puchy. Robimy te dziewiętnaście tysięcy. Jest! W końcu. Dobra. I tak tutaj ponownie robimy. Mam dziesięć pucharków, bo wtedy już wyszłam. Ja... W końcu Lou mam. A ja chciałem mieć Leona. Albo Sandy, które znikają. Ło, mój kolega ma Lou. Wtedy co tamten odcinek był. Już piosenka jest na kanale. Komuś się tam podobała, dał serduszko. Serduszko do... Serduszko. Pyk. Bo mu się spodobało. Ja osiem cubów. Okej.
Chodź tu, Rikoszek. Dobra. Zagraj ponownie do pięćdziesięciu na razie. Ja. No ale fajnie, mam Lou. No znowu Rico. Ja mu cholerę muszę wysłać. Nie! Ej. Dobra, wyjście. Wyjście pół. Już mam tyle. Fajnie. Czekajcie, wyślę koledze i się widzimy zaraz. Dobra, dałem właśnie graj. Ja, a ten Lou no i robi taką robotę. Co ja to powiedziałem? O kurde, już mam trochę buch. Długo mi już nie boty być. Na początku to są boty gry. Jak masz zero puch, to jest twoja pierwsza gra. Tam boty są, w ogóle są boty. A kiedyś, nie, jak miałem sześć lat, to gadałem, że Brawl Stars jest dla dzidziusiów. No. Tak gadałem. Wtedy zacząłem grać i miałem wtedy tysiąc puch. Haha. I fajna ta gra. Ja ją już się lubię. Bardzo lubię. Ja się ją mogę... Ja, ja tu chcę właśnie dobić te dziewiętnaście koła. To się puchy co? I legendy. Dobrze, że Supercell zrobił tą grę. Jak Supercell oglądasz ten film, to pozdrawiam. Dobra. dziesięć cubów. Trudno trafić legendę. Chodź tu. I to o tej godzinie, o ósmej dwadzieścia cztery. To było chyba ósma piętnaście. Trafiłem jakoś tak. Pyk. Plus dziesięć. Szkoda, że Oski nie grał, grał odcinka temu. Oglądamy tego. To, y, będziemy to zgrać z nim. Widzimy się. Dobra, no to będziecie oglądać. Dobra, chociaż. Tak, przegrane już. Masz. To było wygrane i przegrane. To jeszcze masz.
Przegrał. Dlaczego to jest jakiś Szymon? Szymon? Szymon jest. Szymon, kurde. Szymon jest. Szymon. Szymon grał. Dawaj. No. Ty. Ten tarę trafił. Dobra, to trafił, wiem. Dobra, dawaj, gramy tutaj. Na Discordzie są jakiś? Nie, chyba nie ma. Na Discordzie. Halo. O, siema. Ej. Nie. Dobra, przywitaj się, Martynka, do widzów. Hej, zasubskrybujcie kanał. No właśnie, subujcie, subujcie. Dobra, mogę już cię wywalić? Tak. O Jezu. <laughs> Ja. Kurde. O plus jeden. Lekcja. Hakuna Matata. Zobacz, tylko sto lata. Wyciągła podróż dookoła świata. Mam obok brata, brata i brata. Tylko siup, stoimy luz, robimy dumy, robimy ruch, leci szum. Na to dół. Ekipy już zawsze przez ruch. Jakiś pajac! Jezu. Trzeba grać jak ludzkie ludzie. Dzień dobry, zadaję ci damage. No i fajnie. Dwa cubesy na moje konto. <laughs> Nie ma wchodzenia tu. Tutaj moje. To jeszcze skrzynki mi bije. Fajnie.
To zabić szelkę? Pomóc? Chodź tu. Pyk. Poleciała. Jest dziesięć cubów. Pyk, dziesięć. Okej, dawaj, chodź tu. Cuby się... Y, warto cube zbierać, bo jak jeszcze zbierałem i przegrywałem, bo to daje życie. Jestem. Dobra, jak się wam film spodobał, nie zapomnijcie o łapeczce w górze. No i siema. Elo, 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 dwa zero, elo, witam. Siema.